Witam serdecznie, tutaj Extremum Game. Kończmy ten festiwal zimy. Zagramy sobie w Fortnite'a i wykonamy ostatnie zadanie festiwalu zimy. Śnieżną armatę trzeba znaleźć. Aby mi się to udało. Co tu tak pusto jest, Boże. No i fajnie. Mamy ten śmieszny pistolecik. Gościu próbował zadanie dnia zrobić. Okej, zlikwidowałem przeciwnika, ale to dopiero jednego. Boże. A tutaj trzeba było ich trzech zlikwidować. Grzybki, halucynki. No i super. Klejnot jest tam po lewej. Widać na mapie takie niebieskie coś. Co? To nie jest klejnot, to jest basen. Patrzę się niebieskie, to musi być klejnot. Gdzie jest ten klejnot? Halo. Ostatni pocisk. Dobra, jeszcze jednego załatwię. No kurde, zadanie dnia robię, a ja szukam klejnotu. I tego, tej armatki śnieżnej. Nie wiem, czy w ogóle tutaj znajdę tą armatkę. Nie wygląda na to. A, tu jest bardziej po lewej stronie. Gdzieś tam. On musi się wyświetlić, ale dobrze by było, jakby one się wyświetlały szybciej na mapie. O, jest gdzieś. Tu, dobra, jest. Jest ten klejnot i szukamy armatki śnieżnej. Obym ją znalazł w końcu, a mogłem wykonać wszystkie zadania od razu wcześniej, na samym końcu. No ale na razie to może jeszcze zadanie dnia mi się uda wykonać. Dosyć ciężkie, bo strzelanie z pistoletu jest dosyć ciężkim zadaniem. Nie ukrywajmy, że zabójstwo z pistoletu nie jest jakimś takim łatwym zadaniem. Ktoś ma karabin maszynowy, a ty strzelasz pistolecikiem, no to ciężko wygrać. Szukamy tej śnieżnej armatki. Obym ją znalazł. Kiedyś nawet w przyczepie kempingowej znalazłem. To trzeba złotą skrzynkę znaleźć. Tu nic nie ma. Sadzonki słoneczników. Taka miejscówka. Gdzie te słoneczniki są? Nie, no znowu muszę uciekać przed okiem. Nie.
Przeładuj broń. O, gościu się bunkruje. Chodź, tu się zabawimy. Bom bom. Zabawimy się w bom bom. Kurde, ale się tutaj zabunkrowałeś, chłopcze. Chodź do mnie. Huu. Jest. Śnieżna armatka, hopie, dzięki. Pomogłeś mi. I teraz śnieżkownikiem będę musiał kogoś załatwić. A jak z ostatnich odcinków, tych dłuższych, mogliście zauważyć, bardzo słabo ta broń strzela. Jest niecelna, to jest taki granatnik, coś w tym rodzaju. Czy tutaj jest diament? Klejnot? Jest klejnot. O, mam pomysł. Jest wykonane zadanie. Nawet go zabiłem z tego. No i tak, wykonaliśmy te zadania zimowe w końcu. Udało się. Dalej sobie diamenciki pozbieram, o ile zdążę. A raczej nie zdążę. Ale co tam, przyjaram je najwyżej. Ja lubię tak żyć na krawędzi, powiedzmy sobie. To nie ma turbo dopalacza. Niestety, ale trudno. Tam jest kolejny diamencik, trzeba go zebrać. A później się skupimy na tych sezonowych zadaniach. Pewnie i tak będę musiał odwiedzać znowu te same miejsca. Bo tak to już bywa, że nie można zaznaczyć sobie kilka rzeczy naraz, a tych zadań było tyle, że aż głowa bolała. I gdzieś tutaj ominąłem diament. Ja już tu byłem. Ale diamentu nie wziąłem. Pewnie ktoś mnie zabił. Tylko gdzie ten diament? Nie wyświetla się na mapie. Gdzieś tutaj powinien być. Jest, dobra, przyjaram się chwilę, ale to... Diament ważniejszy. Ho, ho, ho. I mamy kolejny diament i nie wiem, co robić dalej, bo trochę ciężka sprawa, bo już diamentu nie zdobędę żadnego. Trzeba zająć się sezonowymi jakimiś zadaniami, które występują na przykład w tym O, tutaj jest zadanie fajne. Płonące kręgi i trzeba przeskoczyć sobie. Ja już chyba przeskakiwałem nad tamtym płonącym kręgiem. To przeskoczę sobie drugi raz i mi zaliczy po prostu. Na to wychodzi. Chyba że go nie będzie. Dobra, zobaczmy jeszcze coś tam. Gracz jest, może mnie zabije, to na tym zakończymy odcinek. Oczywiście nie dam mu się zabić. Będę walczył. On też powinien. Tylko ja mam takie bronie dalekodystansowe. O, dobry był. No ale trudno. Nie udało się. Kurczę, tyle strzałów. Zabrakło, zabrakło. Dobry, dobry strzelał. Ja z pistoletu chciałem go zabić, no trudno. Może coś się udało zdobyć, zobaczymy. Jest pięć gwiazdek, ale nic nie, nie odblokujemy sobie za nie. No i festiwal zimy już zaliczony kompletnie. Zostały nam sezonowe zadania. Tego jest też sporo. Kurde, wszystkich zadań jest sporo. Na następnym odcinku zajmiemy się zadaniami od Szanty. No to jest tylko właśnie jedynie po to, żeby odblokować sobie właśnie taki od niej strój śmieszny. A ja z wami będę się żegnał. Trzymajcie się ciepło, cześć.